Zakup ubezpieczenia na życie jest jednym ze sposobów na zabezpieczenie finansowe w razie nagłych i najczęściej negatywnych zdarzeń losowych. W przypadku śmierci ubezpieczonego jest to zabezpieczenie dla jego najbliższych. Natomiast w przypadku choroby czy nieszczęśliwego wypadku pomaga ubezpieczonemu uporać się ze skutkami finansowymi tych właśnie zdarzeń. Nazywam się Danuta Zmyj i jestem brokerem ubezpieczeniowym. Moim zadaniem jest pomóc pracodawcy w wyborze optymalnego rozwiązania dla pracowników spośród wszystkich możliwości dostępnych na rynku. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co decyduje o wartości ubezpieczenia i w jakich diabeł tkwi szczegółach, to zapraszam do obejrzenia materiału. Ubezpieczenie grupowe nieustannie zajmuje pierwsze miejsce, jeśli chodzi o liczbę ubezpieczonych w Polsce. Jak podaje Komisja Nadzoru Finansowego, korzysta z niego prawie trzynaście milionów osób. Warto zatem wybierać takie rozwiązania, które dają najkorzystniejsze warunki ubezpieczenia za atrakcyjną składkę. I tutaj właśnie dochodzimy do pytania, co to dokładnie oznacza? Czy atrakcyjna składka to ta najniższa? Co kryje się pod pojęciem najkorzystniejsze warunki? To obszerny i ważny temat, dlatego w tym cyklu na przykładach pokażę Wam, o co warto zadbać podczas wyboru ubezpieczenia. Kiedy rozmawiam z pracodawcami na temat grupowych ubezpieczeń na życie, często słyszę, że takie rozwiązanie funkcjonuje już w firmie i nie widzą wyraźnego powodu, aby zastanawiać się nad zmianą. A przecież wszystko wokół nas się zmienia i ważne jest, aby co jakiś czas sprawdzać, na ile program, który został wprowadzony kilka lat temu, jest dopasowany do sytuacji pracowników i konkurencyjny w stosunku do tego, co aktualnie oferuje rynek. W firmach, w których do tej pory nie wprowadzono takiego rozwiązania, pracodawcy często mówią, że nie zrobiono tego dlatego, że osoby, które mogłyby zająć się tym tematem, nie wiedzą, jak analizować oferty, na co zwrócić szczególną uwagę, żeby program spełniał oczekiwania, a składki nie przerosły możliwości pracodawcy lub pracowników. Po co firmie współpraca z brokerem? Broker jest przedstawicielem klienta w stosunku do towarzystw ubezpieczeniowych. To do nas należy obowiązek przeanalizowania sytuacji firmy, struktury zatrudnienia, dotychczasowych polis, jeśli funkcjonują w przedsiębiorstwie, a następnie zaproponowanie zmian, które będą nadążały za zmieniającymi się potrzebami pracowników i propozycjami firm ubezpieczeniowych.
Pod jakim kątem dokonujemy tej analizy i w czym jeszcze możemy pomóc? Porównujemy definicje zawarte w ogólnych warunkach ubezpieczenia. To w dużej mierze od nich zależy, czy w danej sytuacji ubezpieczenie zadziała, czy nie. Analizujemy zakresy poszczególnych świadczeń, w jakich krajach działa ubezpieczenie, ile chorób jest w umowie dotyczącej poważnych zachorowań, czy ich definicje są korzystne, ile zabiegów operacyjnych, jak są pogrupowane. Sprawdzamy ograniczenia i wyłączenia odpowiedzialności towarzystw, czyli sytuacje, w których są one zwolnione z wypłaty świadczenia, nawet jeśli zaistnieje sytuacja objęta zakresem ubezpieczenia. W imieniu klienta negocjujemy dodatkowe warunki zwiększające prawdopodobieństwo wypłaty. Przeprowadzamy przez cały proces wdrożenia ubezpieczenia w firmie. Dziś na podstawie wybranych przykładów przybliżę Wam pierwszy z wymienionych punktów, abyście zobaczyli, że diabeł naprawdę tkwi w szczegółach. Na początek zastanówmy się nad tym, kim jest ubezpieczony. Niby wiadomo, że jest to osoba przystępująca do ubezpieczenia, ale kto może nią zostać? Ubezpieczony to osoba fizyczna, która przystąpiła do ubezpieczenia i pozostaje w stosunku prawnym z ubezpieczającym lub jest małżonkiem albo pełnoletnim dzieckiem ubezpieczonego. Ubezpieczony to osoba przystępująca do umowy ubezpieczenia, to jest pracownik, małżonka, małżonek pracownika, partner oraz dziecko pracownika, których życie jest przedmiotem ubezpieczenia. Na czym polega różnica? W pierwszym przypadku do ubezpieczenia nie może przystąpić partner pracownika. A przecież wśród pracowników jest coraz więcej długotrwałych, nieformalnych związków, w których ludzie czują się odpowiedzialni za siebie nawzajem. Warto zatem zadbać o to, żeby dać pracownikom taką możliwość. Druga różnica polega na tym, że jeśli partnera życiowego nie traktujemy w ubezpieczeniu na równi z małżonkiem, to towarzystwo nie ma obowiązku wypłaty świadczeń chociażby z takich umów jak zgon małżonka, zgon rodziców małżonka, poważne zachorowania małżonka i innych, w zależności od oferty. W Polsce co osiem minut ktoś doznaje udaru mózgu. Wynikiem tego jest ponad sześćdziesiąt tysięcy zachorowań rocznie. Udar mózgu jest trzecią, po chorobach serca i nowotworach, przyczyną zgonów oraz najczęstszą przyczyną trwałej niesprawności u osób powyżej czterdziestego roku życia. Przeanalizujmy teraz różnicę pomiędzy definicją udaru mózgu i krwotoku śródmózgowego. Dlaczego? Ponieważ ma to ogromne znaczenie podczas wypłaty chociażby z takich umów jak śmierć, trwały uszczerbek, pobyt w szpitalu czy też poważne zachorowania, zarówno pracownika, jak i małżonka czy partnera życiowego. Zgodnie z raportem Instytutu Ochrony Zdrowia, krwotok śródmózgowy jest przyczyną około dziesięć procent udarów mózgu.
pięć procent udarów stanowią krwawienia podpajęczynówkowe, natomiast w pozostałych osiemdziesięciu pięciu procentach udarów przyczyną jest niedokrwienie spowodowane zamknięciem lub dużym zwężeniem tętniczki. Co to oznacza dla ubezpieczonego? Jeśli dozna on udaru mózgu spowodowanego niedokrwieniem, a w umowie ubezpieczenia będzie miał tylko wypłatę świadczenia z tytułu krwotoku śródmózgowego, to nie ma podstaw do wypłaty odszkodowania. Tak, wiem, że mówię o rzeczach trudnych i może nawet trochę nudnych, ale na tym polega nasza praca. Oprócz przyjemnych spotkań z klientami spędzamy sporo czasu na tym, żeby zabezpieczyć ich przed takimi niespodziankami i zadbać o odpowiednie zapisy w umowach. I ostatni na dzisiaj przykład różnicy w definicji, która spowoduje, że w trudnej sytuacji pracownik otrzyma lub nie wsparcie finansowe w trudnej sytuacji życiowej, jaką jest urodzenie martwego dziecka. Ciąża i narodziny dziecka są dla kobiety wyjątkowymi wydarzeniami. Jednak niestety nie wszystkie ciąże kończą się urodzeniem zdrowego dziecka. Szacuje się, że w Polsce około dziesięć do piętnastu procent wszystkich ciąż kończy się poronieniem, urodzeniem martwego dziecka lub urodzeniem dziecka, które w ciągu pierwszego roku umiera. Warto zatem pokazać różnicę pomiędzy definicjami i pokazać, która jest korzystniejsza. Za śmierć noworodka uznaje się urodzenie martwego dziecka ubezpieczonemu, potwierdzone aktem urodzenia zawierającym adnotację dotyczącą martwego urodzenia oraz śmierć dziecka ubezpieczonego, które przyszło na świat żywe i nie ukończyło pierwszego roku życia. Za urodzenie się martwego dziecka uznaje się tylko takie urodzenie, które nastąpiło po upływie dwudziestego drugiego tygodnia ciąży, potwierdzone wystawionym przez Urząd Stanu Cywilnego aktem urodzenia, w którym ubezpieczony jest wymieniony jako rodzic tego dziecka. Na czym polega różnica? Płeć dziecka można już określić nawet w dwunastym tygodniu ciąży i na tej podstawie wydać akt urodzenia martwego dziecka, co w przypadku pierwszej definicji skutkuje wypłatą świadczenia. W drugim przypadku mamy dodatkowe ograniczenie dotyczące długości trwania ciąży i wypłata jest możliwa dopiero w przypadku urodzenia po dwudziestym drugim tygodniu ciąży. Takich różnic w zapisach umowy jest znacznie więcej i przeanalizowanie wszystkich może zająć dużo czasu, szczególnie komuś, kto nie robi tego na co dzień. Dlatego właśnie warto powierzyć to zadanie komuś, kto zajmuje się tym zawodowo, czyli brokerowi ubezpieczeniowemu.
A to dopiero początek. W kolejnym odcinku cyklu zajmiemy się krótką analizą zakresów ubezpieczenia i opowiem o różnicach, które w tym obszarze są kluczowe podczas dokonywania wyboru optymalnego rozwiązania. Już dziś serdecznie zapraszam. A jeśli uważasz, że ten materiał chociaż trochę pomógł Ci zrozumieć różnice w definicjach i ich wpływ na wypłatę świadczeń, to daj lajka. Będzie to dla mnie znak, że warto pracować nad kolejnym nagraniem. Dziękuję za uwagę.